No dzień dobry, co się wydarzyło w kwietniu 2021? Wiele rzeczy, ale między innymi w Stanach Zjednoczonych miała miejsce konferencja Config 2021. Jeśli podzielimy sobie słowo config na pół i zamienimy je miejscami, to otrzymamy FigCon, czyli Figma Convention, czyli po prostu konferencję od Figmy. Poza tym, że miały tam miejsce oczywiście wykłady i różnego rodzaju aktywności designowe, oczywiście wszystko działo się online, no to jak na każdym konfigu również zostały ogłoszone nowości dotyczące samej Figmy. I o kurde bele, co tam się okazało? Między innymi to, że pojawia się w zasadzie nowe narzędzie, które będzie rozwinięciem, a trochę zwinięciem Figmy. Teraz będziemy mogli, a już właściwie możemy, ponieważ ten tryb jest w wersji beta, tworzyć nowe pliki nie tylko jako Figma, ale również jako FigJam. Napisałem o tym już posta na LinkedInie oraz na Instagramie i tu, i tu Was bardzo serdecznie zapraszam. Niemniej jest to takie narzędzie, które bardzo będzie ułatwiało kolaborację, na przykład na warsztatach. Można to przyrównać mniej więcej do czegoś takiego jak Mural albo Miro. I jest to oczywiście odrobinkę inne z tego względu, że kładzie akcenty w innych miejscach. Przede wszystkim należy wziąć pod uwagę to, że działa na fantastycznym silniku Figmy, gdzie multiplayer jest naprawdę super płynny. Osoby, które są razem w jednym pliku, po prostu mogą robić wszystko naraz i okej, w innych narzędziach też to działa, ale w Figmie działa to wybitnie dobrze. Poza tym w związku z tym, że Figma jest stricte narzędziem graficznym do projektowania, wszystko to, co jest na ekranie, wygląda bueno. Jedną z moich ulubionych rzeczy, poza tym, że jest tam fantastycznie minimalistyczny interfejs użytkownika, który jest naprawdę prosty i łatwo go używać nawet osobom, które nie używają Figmy na co dzień, bo wygląda to zupełnie inaczej, jest to, że mamy mega duże i rozwinięte, już gotowe repozytorium naklejek, reakcji oraz komponentów, które możemy sobie używać w dowolnym momencie i wszyscy mogą je wybierać w zasadzie tak, jak wybiera się na przykład naklejki w Messengerze albo emoji. Bomba. Do tego możemy wysyłać reakcje, możemy wszystko to tak naprawdę reagować spod klawisza E. Wciskamy go tylko raz, pojawia się nam takie okrężne menu i mamy tam całą masę możliwości. Można oczywiście rysować, można ze sobą pisać. W planie jest również dodanie funkcjonalności głosowej, czyli będziemy mogli rozmawiać wewnątrz pliku Figmy czy FigJamu właśnie, bez jakichś niepotrzebnych dodatkowych konferencji na Skype'ie, Meetie, Zoomie czy czymkolwiek jeszcze innym. Także bomba. Na ten moment FigJam jest za darmo w becie. W przyszłym roku będzie oczywiście również płatny plan, ale teraz naprawdę polecam Wam, żebyście się zainteresowali. Nie ma jeszcze niektórych funkcji, takie jak są istotne na warsztatach w Miro i Muralu, na przykład głosowanie, ale można to zorganizować na pewno naklejkami czy reakcjami i myślę, że są workaroundy, dzięki którym to nie będzie nikomu przeszkadzało. Także zainteresujcie się FigJamem. Ale to nie wszystko, jeśli chodzi o Config. Drugą najważniejszą rzeczą, która została ogłoszona na Configu, jest branching. Branching, czyli gałęziowanie, a tak naprawdę chodzi o system kontroli wersji. Jeśli ktokolwiek miał z Was styczność z GitHubem, GitLabem czy jakimkolwiek innym systemem opartym o Git, to wiecie, o co chodzi. Jeśli kiedykolwiek pracowaliście w tandemie Sketch i Abstract, to również wiecie, o co chodzi. A ci, co nie pracowali i nie dotykali Gita, już tłumaczę, o co chodzi. Jeśli macie plik, na przykład plik Figmy, projekt, to jest on w wersji takiej oficjalnej dla wszystkich. Wszyscy mają dostęp do pliku, który jest tak zwanym masterem. I on jest tą oficjalną wersją, ale możemy zrobić jeszcze tak zwany branch, czyli gałąź, która będzie odchodziła od tego mastera, będzie duplikatem tego mastera de facto i my możemy sobie modyfikować tę gałąź tak długo, jak będziemy chcieli, aż będziemy usatysfakcjonowani. Na przykład możemy sobie pracować osobno nad innymi dialogami, albo nad przyciskami w innej wersji, albo chcemy coś dodać, albo chcemy może zredukować liczbę komponentów i potrzebujemy po prostu jakiegoś takiego poletka, na którym wiemy, że czegoś dokumentnie nie spieprzymy. Nie chcemy tego robić na tym pliku oficjalnym, ponieważ jest on używany produkcyjnie w domyśle, więc nie chcemy skopać komuś biblioteki i nie chcemy, żeby nasze zmiany miały negatywny wpływ na czyjś projekt. W związku z tym, działając sobie na tej gałęzi, nie spieprzymy niczego, dopóki nie będziemy pewni, że chcemy zsynchronizować te zmiany, czyli zmerdżować, czyli połączyć je z tym oficjalnym plikiem. Ale to nie wszystko, ponieważ systemy kontroli wersji oparte o Gita są na tyle mądre, że to nie jest tylko nałożenie tego pliku i to wszystko, jakby wklejenie tego naszego pliku, zastąpienie tego oryginalnego tą naszą gałęzią. Nie, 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 nie. On tak naprawdę spróbuje znaleźć wszystkie zmiany, których my dokonaliśmy i nie będzie całościowo nakładał tego pliku na ten drugi, a jedynie spróbuje wprowadzić zmiany, które my wprowadziliśmy. Jeśli będą jakiekolwiek konflikty po drodze, ktoś zmienił ten plik master w jakimś aspekcie, który my również zmieniliśmy w trakcie, kiedy działaliśmy na naszym branchu, będziemy mogli wybrać, która z tych rzeczy tak naprawdę jest tą, którą chcemy zaaplikować do mastera. Bomba. Ciężko jest to <laughs> wyjaśnić słowami, ale wierzcie mi, że to naprawdę jest game changer. I brakowało tego w Figmie do tej pory, no ponieważ można było w łatwy sposób spierdolić, krótko mówiąc, plik i potem trzeba było się cofać w historii wersji. Teraz będziemy mieli dostęp do bocznego panelu, który pokaże nam całą historię wszystkich gałęzi i tego, co zostało zrobione, gdzie te gałęzie odchodzą i gdzie te gałęzie są wciągane z powrotem.
Bomba, rewelacja, także jestem naprawdę zachwycony tą zmianą. Na Configu pojawiła się jeszcze zapowiedź nowej aplikacji mobilnej dla Figmy. Obecna jest taka no 2,4 chyba gwiazdki na App Store, także myślę, że mówi to wiele, także cieszę się, że ci, którzy projektują aplikacje mobilne, będą mieli lepsze doświadczenie i będą mogli lepiej sobie podglądać te rzeczy, ale nie tylko temu ma to służyć, ponieważ co jeszcze istotne, ma być możliwość łatwego przeglądania na urządzeniu mobilnym czy na tablecie, de facto też mobilnym, całych plików, poruszania się po artboardach, po całym kanwasie tak naprawdę, również dlatego, żeby stakeholderzy mogli to robić z każdego miejsca tak naprawdę na świecie, gdzie jest internet. To jest istotne. Co jeszcze się wydarzyło? Został podniesiony limit osób w jednym pliku Figmy. Nie wiem dokładnie z jakiej liczby, ale wniosek jest następujący. Będzie to obecnie 500 osób, które będą mogły przeglądać plik jednocześnie. Głównie dlatego, żeby można było robić prezentacje na wielką skalę. Głównie mówimy tutaj o prezentacjach online, żeby te wszystkie osoby mogły być w jednym pliku i widzieć, co się dzieje, obserwować osobę, która prowadzi tę prezentację. Niemniej będzie to 100 osób, które mogą edytować plik jednocześnie. Myślę, że nie ma naprawdę rozsądnego case'a, który mógłby wykorzystać coś takiego, chyba że mówimy o jakimś biciu rekordu albo jakiejś zabawie, która de facto nie będzie najistotniejszym celem pracy w Figmie, szczególnie na płatnych planach. No i co jeszcze będzie możliwe? No będzie właśnie dodatkowe 400 osób, które mogą obserwować pracę tych 100 osób, ale to się zmieni w najbliższej przyszłości jeszcze bardziej, ponieważ będzie podniesiona ta liczba do 200 osób, które edytują jednocześnie i 800 osób, które mogą obserwować. No w każdym razie naprawdę te liczby robią wrażenie. Zobaczymy, jak to będzie działało, jak to będzie performowało, ponieważ tyle osób jednocześnie w pliku, obawiam się, że może trochę nadwyrężyć nasze maszyny, ale jestem dobrej myśli. Oczywiście te zmiany, o których mówię, przede wszystkim będą dotyczyły planów płatnych. Oczywiście plan darmowy dalej jest i zarówno FigJam również w przyszłym roku będzie też miał wersję darmową. Nie jestem w stanie powiedzieć, które funkcje i opcje będą dostępne dla wszystkich, które będą tylko dla niektórych. Zobaczymy. No ale cóż, wciąż dostajemy bardzo dużo za bardzo niewiele, czyli za darmo. A to jest uczciwa cena. Ja jestem podekscytowany tymi zmianami, które zostały zapowiedziane, szczególnie jeśli chodzi o kontrolę wersji i jeśli pracujecie w zespole w modelu organizacji, tak jak najczęściej to wygląda w firmach. Freelancerów to za bardzo nie będzie dotykać, dopóki nie będziecie wciągani do zespołu, no to tam będziecie mogli pracować na branchach i system kontroli wersji będzie Wam bardzo przydatny. Jeśli pracujecie nad plikami sami, no to nie za bardzo będzie to coś istotnego dla Was, ponieważ nie spieprzycie pliku nikomu innemu niż tylko sobie, więc pretensje możecie mieć tylko i wyłącznie do siebie. Dzięki bardzo za obejrzenie tego filmu. Jeśli podoba Wam się taki format update'ów dotyczących narzędzi, dajcie łapkę w górę, no i nie zapominajcie o subskrypcji. Trzymajcie się ciepło, a ja się żegnam. Cześć.